Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Mount & Blade Viking Conquest i dzisiaj idziemy do legowisko zabój rabusiów. Tam trochę coś porobimy i potem zobaczymy, jak starczy czasu, to powalczymy jeszcze z kimś. Zaatakuj kryjówkę, moi drodzy. Z kryjówki bandytów chyba cię nie zauważyli. Wy już idziecie tutaj, to wyjdźcie gdzieś tam. Ja tam tych zdejmę. Ja się nimi zajmę tutaj, moi drodzy. I tutaj jest 2, 4, 6. Ja już tam idę, moi drodzy. Poczekajcie. O, może. Okej, ty już go zabili. Okej. Dobra, szybko poszło. Tam jest kolejnych dwóch, widzę już. Dobra, zejdź już stąd. To już się naparzają, moi drodzy. Ja tamtych zdejmę. Czy ja ich zdejmę z łuku? To jest pytanie. Czy ja ich celnę w ogóle? Dobra, jednego celłem. Znaczy znowu. Ile będę musiał użyć? Dobra. On tutaj się zbliża. Dobra. Atakować ich. O, bo już mi zabili jednego. Dobra. Ty tam... A tu jest jeden, ty tutaj dwóch. Dobra. I... Dobra, headshot, ty. Dobra, lecimy do tamtych. Tutaj nas tych trzech zostało. Nie, czterech, dwóch nam zabili. Czekajcie, czy... Nie celniemy stąd. No nie, jednak tak. Ty, jak mi jebli. Dobra. Tam jeszcze nikogo nie ma, ty, ale... Tam ich czterech ich. Dobra. Czy... Dobra, jednego padł. Kolejny? Nie, jeszcze nie. Ale dobra, za niego nam... Dobra, kolejny padnął. Celliśmy. Mamy coraz celniejsze trafy, więc... Okej. Gdzie? Dobra. Więc... Na pewno kogoś trafimy.
Dobra. To już nam dwóch zostało, czy jeden? Dobra, dawaj tutaj. Okej. Dobra. Okej, moi drodzy. Dawaj. Okej, dobra. Dobra, tam gdzie jeszcze nasi walczą, tutaj nam jednego zabili, ale to nic. Jakoś się poradzimy. Tam dwóch walczy jeszcze widzę. Tam u góry ktoś jest chyba. Ty znowu tu, no przed chwilą tam byłem, ty. Halo. Dobra, dawaj się, dawaj, chodź. Okej. Dobra. Chodź. Dobra, tutaj czterech typa tutaj już zaciukamy. Dobra, no. Dobra, po łebie dostał. Dobra, i... No, okej. No patrz, no nie. Ten kijek to się może w dupie pogrzebać. Tam widzę, jeden walczy u góry. Tam jest... Tam on się poradzi, ale tamten nie. Halo, halo, chodźcie tutaj. No chodź. Dobra. 327 ty. Dobra. Chodź tu, chodź. Okej. Dobra. Dobra, nie celem. No dobra, no zabił go. Ja patrzałem tam, bo kuźwa. Ten on się z nim pierdzielił. Dobra, teraz ty, mój drogi. Jak to możliwe, że oni się z nimi tak... No, a co oni... Ja nie wiem, co oni mają wgrane, że oni tak chodzą w kółko wokół ciebie tutaj. Dobra. Nam leci doświadczenie. Ty, chodź, musimy mu pomóc. Choć nie wiadomo, czy damy radę. Pod tą górę się wspiąć, to trochę tutaj nam zejdzie. Dobra. Dobra, tego. Okej. Dobra. Dobra. Jeszcze tam. Widzę typa. Jemu tarczę rozjebali. Nie dwóch? Trzech? Tak, trzech, ty. Elo, mordo. O ty, panie, ty.
Dobra. Okej. No patrz, ja nie mogę go celnąć, ty. Dobra, mamy to. Jeszcze tam jest jeden. Jest tutaj więcej chyba nawet. Więc... No kurde, zejść nie umiesz. Dobra. Tamtego mi chyba zajmali, został jeden tylko. Dobra. Dobra, no. No, w końcu, ty. Dobra. Tam jest jeszcze jeden na pewno. Dobra, to lecimy. Jakoś się z nimi poradzimy. Potem, to chyba ostatni? Nie, tam jest, widzę jeszcze u góry trzech. Dobra. Dobra. Lecimy dalej do tych tamtych trzech ludków. Trzeba ich... Tak, celne z łuku. Ty. Dobra, w głowę ty. Dobra. I? Dobra, mamy to. Mamy 4 strzały. Dobra. Mamy dwie strzały. Tam są jeszcze, dobra. Tam są, ja mam dwie strzały i potem będziemy musieli już nie na dystans, ale trochę nabiliśmy sobie punkcików tutaj poziomu. Dobra. Chyba jeszcze nikogo już nie będzie. Kurde, wyruszył bez tarczy. No kamieniem nożem, tym mieczem musisz tutaj. Kurde, jak się na niego ciepi, ty. Co już? Dobra, ludzie, łapaliśmy jeszcze jakichś tutaj bandytów. No ale noż kurde, jak jeździcie, no. Tam oni już idą. Więc konnica niech idzie tutaj. Jedynka. Wy możecie już iść gdzieś tam. Dwójeczka. Niech pójdzie gdzieś tu. A czwórka niech na razie zostanie. Nie. Tutaj cztery. Cztery? Boż ty panie. Zgrupować szyk. Wy gdzieś tutaj. Dwójeczka. Rozluźnić szyk. Moi drodzy. Nie. Dobra, tutaj są.
Dobra. No nie celłem, no. Okej. I teraz dawaj. Okej, dobra. To jest jedynka? Nie, tak. Dwa. Zgrupować szyk. Szóstka. Atakować. No patrz, no. Co za luj ty. No i ciul, no. No patrz, no ja będę się zakręcił teraz wokół niego. No i ciul, dobra. No. Dobra, no tutaj mamy tego. Dobra, w plecy mu. Tam jeszcze jeden, moi drodzy. Dogonimy go? Tak, bez łatwości. Jeśli nam nie będzie aż tak. No i ciul, w łeb mu jebnął. Jeszcze ktoś, moi drodzy? Czy jak to tak? Już? Halo? No gdzie ci debile są? Dobra. Teraz czy jeszcze ktoś? No. Ja nie rozumiem, ty. Przejść. A tam jest jeden jeszcze, ty. Dogonimy go czy nie? No chyba nie. Chyba już go nie dogonimy. Za daleko jest. Dobra, wygraliśmy. Hurra. Dobra, ludziska, splądrujemy jeszcze jakiś klasztoryk i będzie finito, moi drodzy. Ale nie proszę mnie wjeżdżać. Dobra. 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 Po grobach jazda. No i chuj, tutaj już nie przeskoczy. Dobra, ale... Dobra. Jak tutaj wdarli się, ty? No, jak lawina. Dobra. Dobra, wygraliśmy, ludzie. Dobrze, ludziska, i to już będzie koniec odcinka. Jeśli się spodobał, to duża łapa w górę, przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Komentarza dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.